Z Ewangelii według świętego Marka. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest ze sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których się by ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Kochani, przeczytaliśmy ten fragment, yy, troszkę wieje. Może nie będzie przeszkadzało zbytnio. Kochani, trochę przeczytaliśmy ten fragment tak nie po kolei. W poprzednim odcinku ja połączyłem dwie, dwie perykopy ze sobą. Tą, kiedy przychodzą bliscy i krewni, i tą, kiedy przychodzi matka, bo one stanowią jakąś całość, a pomiędzy nimi jest ten właśnie dzisiejszy fragment, który przeczytaliśmy. No i do niego wracamy. Dobra, co tam się dzisiaj dzieje? Pierwsza, myślę, że rzecz taka bardzo piękna, tak zaraz na sam początek. Zobaczcie, przychodzą do Pana Jezusa e, uczeni w piśmie, e, którzy, można powiedzieć, falsyfikują pozytywnie e, cuda Jezusa. I to jest, myślę, że taki bardzo piękny moment, nie? Że ci, którzy są przeciwnikami Jezusa, ci, którzy e, no jakoś nie lokują w Nim nadziei, którzy robią wszystko, żeby przyłapać Go i złapać, jakoś podstępnie na, na jakimś wykroczeniu, to oto ci sami nie są w stanie zakwestionować tego, że Jezus czyni cuda. Nie. E, Jedyne, co mogą zrobić, to mówią, no dobrze, może robi cuda, ale pewnie robi je mocą złego ducha. I Pan Jezus na, ten, na to oskarżenie, na ten zarzut opowiada przypowieść, w którym chce, w której chce jakby pokazać y, działanie szatana. Działanie złego, które będzie polegało na nieustannym skłóceniu, y, na podziale. I chce jakby powiedzieć, że takie królestwo, które jest podzielone, ono niejako podlega wpływom złego i ono nie może się ostać. Y, I szatan, który jest ojcem kłamstwa, ojcem podziału, ojcem choroby, ojcem jakoś nienawiści, niechęci, To on z całą pewnością nie może być kimś, kto będzie występował przeciwko te, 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 temu swojemu podstawowemu zadaniu i celowi. On nie będzie wprowadzał porządku, on nie może wprowadzać zło, zdrowia, on nie może wprowadzać jedności, on nie może wprowadzać prawdy, on nie może wprowadzać pokoju, on nie może budować życia. Nie, bo on jest tego przeciwnikiem. Może wiele rzeczy jakoś tam robić, ale nie wystąpi przeciwko sobie. Skłócony nie będzie obrońcą jedności. Wewnętrznie podzielony nie będzie obrońcą pokoju. Nie, on będzie nieustannie to czynił. Myślę, że to słowo jest dzisiaj takie dla nas też no, mocno zrozumiałe. Nie? Wystarczy przyjrzeć się też na to, co się dzieje w Polsce. Nie? Jak często ten podział jest niszczący, jak często to, ten, ta, ta walka między sobą jest niszcząca. Że może potrzebujemy szukać jedności, że może potrzebujemy zejść z tej ścieżki, na której jest też zły. Ścieżki podziału, ścieżki podstępu, ścieżki podejrzliwości. Bo takie królestwo nie może się ostać. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzętu mu zagrabić, jeżeli go najpierw nie zwiąże. Pan Jezus przychodzi jako ten, który jest mocny, jako ten, który jest mocniejszy, jako ten, który ma władzę związać i usunąć złego, który ma moc zablokować jego działanie. To Jezus jest naszym obrońcą, to Jezus jest naszym Goel, to Jezus jest naszym mścicielem, to On jest kimś, kto może przyjść do naszego życia i związać złego, który próbuje się wokół nas bądź w naszym sercu panoszyć. Tylko On. Dalej Pan Jezus mówi te, to, to, te słowa o, o Duchu Świętym i o tym, że różne bluźnierstwa, różne jakoś przewiny i grzechy zostaną e, odpuszczone i przebaczone, ale że jest taka jedna, e, że jest ta przestrzeń Ducha Świętego i, i przeciwko niemu i ktoś, kto bluźni przeciwko Duchowi Świętemu, jest, jest winien e, grzechu wiecznego, grzechu na wieki. E, To słowo może nas lekko niepokoić. I myślę, że jakby mnóstwo osób, które ma wrażliwe sumienia, czytając te słowa, słysząc te słowa, zawsze odczuwa pewnego rodzaju niepokój. I taki, taką podpowiedzią jest, myślę, że jedna rzecz. Jeżeli czujesz niepokój, jeżeli w twoim życiu e, pojawia się takie pytanie, czy aby nie, to można powiedzieć nie. To nie. Bo grzechy przeciwko Duchowi Świętemu, one wszystkie e, polegają na tym, że za nic mamy Ducha Świętego, że nas to w ogóle nie interesuje, że odrzucamy Ducha Świętego, że nie jesteśmy zainteresowani, że się o Niego nie troszczymy, że nie idziemy za Jego żadnym natchnieniem, że On jest dla nas kimś bez znaczenia. Jeżeli noszę w sercu pytanie, jeżeli jest we mnie taka troska i niepokój, to znaczy, że Duch Święty jest dla mnie kimś ważnym. To znaczy, że te słowa są dla mnie, są, są dla mnie ważne. A to nas już, już jakby automatycznie wyłącza z tej przestrzeni, która mogłaby być przestrzenią grzechu. Ale też myślę sobie, że jest jeszcze coś też pięknego w tym, w tym słowie, tak nie wprost, to już trzeba trochę tak do tego teologii. Gdybyśmy sobie zobaczyli, zobaczcie, mm, Ojca i Syna, tą tajemnicę Trójcy Świętej i tego, jak oni na siebie patrzą, jak oni siebie traktują, jak y, oni o sobie myślą, to, to zobaczylibyśmy mm, jakąś niebywałą pochwałę, zachwyt, wdzięczność, jedność, miłość, nadzieję. Że to jest pomiędzy nimi. I to, co jest pomiędzy nimi, ta miłość, ta pochwała, ten zachwyt, ta wdzięczność, to posłuszeństwo, to zasłuchanie, to wszystko jest tak mocne i tak potężne, że to osoba Ducha Świętego, że to tajemnica Ducha Świętego, Ducha, który buduje między nimi jedność, Ducha, który buduje między nimi miłość, Ducha, który buduje między nimi zachwyt, pokój, wdzięczność. I myśląc o tej rodzinie, o tym, no, która nie jest oparta o krew, to można powiedzieć, że ta tajemnica Ducha Świętego nas właśnie wszczepia w tą rodzinę Ojca i Syna. Że to, to właśnie Duch Święty jest kimś, kto tą jedność między mną a Jezusem, mną a Ojcem, no jest w stanie budować i tworzyć. <clears throat> I dlatego to jest tak ważne. I dlatego z taką mocą i z taką gwałtownością Jezus o tym mówi.
Zapraszam Was do tego, żebyśmy jakby coraz bardziej próbowali być otwarci na Ducha Świętego, na te Jego natchnienia, żebyśmy byli wrażliwi. To będzie różnie wychodziło. Raz to będzie nam przychodziło łatwiej, innym razem trudniej. Będą też takie miejsca, kiedy Duch Święty będzie po wiele razy musiał nas do czegoś przekonać, jakoś zaprosić i my na to odpowiemy. E, nieważne. Aha, i zawsze zapominam. Dziękuję wam wszystkim, którzy wędrujecie z tym słowem, e, którzy to oglądacie. E, dzięki. Jeżeli jakoś jesteście w stanie i chcecie też pomóc mi to słowo zanieść innym, e, to też zapraszam. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się z Bogiem. Pa.